I spodobało mi się to, że mogę pracować wszędzie tam w zasadzie, gdzie mam Wi-Fi, czyli z każdego miejsca na świecie, wtedy kiedy chcę, wtedy kiedy sobie tą pracę zaplanuję. Cześć! Zapraszam Cię na odbiór nowego Mercedesa. Ogromnie się cieszę, że jesteś tu dzisiaj ze mną. Zapraszam do środka. Ależ tu jest niesamowita atmosfera. Salon pachnący nowością. Zobaczcie, jakie tu są przepiękne samochody.
Jak się czujesz, Maria, w nowym samochodzie?
No, czuję się niesamowicie. Fantastyczne w ogóle wrażenia, fantastyczne emocje. Samochód przepiękny, pachnący nowością. To było moje marzenie od kilku miesięcy, żeby wyjechać z salonu nowym Mercedesem i dzisiaj się spełniło. Fantastycznie.
Tak, można powiedzieć, że on smakuje taką dużą nowością.
Tak, <laughs> jest niesamowity.
Powiem Ci, Mario, że jak sobie przypomnę, kiedy pierwszy raz się spotkaliśmy tak naprawdę online, bo napisałaś do mnie na Facebooku, ponieważ chciałaś budować swoją markę osobistą, swojego salonu beauty. W życiu bym nie przypuszczał, że zaczniemy razem współpracować w biznesie sieciowym. A teraz, co zresztą widzimy tutaj, po 11 miesiącach współpracy odbierasz nowego, pachnącego, pięknego Mercedesa C-klasę. Za co Ci ogromnie gratuluję.
<laughs> Dziękuję.
Powiedz mi, czym w ogóle się zajmujesz oprócz biznesu sieciowego?
Od 12 lat prowadzę biznes tradycyjny w sferze beauty, to jest salon kosmetologii pielęgnacyjnej i estetycznej w Słupsku. Jestem też mamą dwójką dzieci i do tej pory moja przygoda dotyczyła tylko biznesu tradycyjnego.
Czyli tutaj widzę, musisz ogarnąć i swój biznes, i całe dzieci, więc jesteś tutaj wielozadaniowa.
Tak, tak, tak wygląda życie. <laughs>
Połączyć jednocześnie biznes sieciowy i do tego biznes tradycyjny, jeszcze cały dom, na pewno nie było łatwo. A powiedz mi, co najbardziej Ci przeszkadza w pracy, którą wykonujesz na co dzień jako kosmetolog, że właśnie zaczęłaś szukać i znalazłaś biznes sieciowy?
Tak, w biznesie tradycyjnym, będąc jednocześnie mamą, mając rodzinę, najbardziej przeszkadzało mi to, że ciągle mam mało czasu, ciągle za mało czasu, że jestem ciągle w pracy. Ja to nazywam takim uwiązaniem do fotela, takim bycie więźniem fotela, jeśli chodzi o strefę beauty, o pracę w sferze beauty. Natomiast pojawiła się jeszcze jedna rzecz, taka dla mnie bardzo przerażająca, bym nawet powiedziała, że moje finanse i mój byt tak naprawdę jest zależny od tego, w jakim ja jestem stanie zdrowia. Czyli gdyby mnie się coś stało, to jest praca w sferze beauty moich rąk.
Gdybym, nie daj Boże, złamała rękę, cokolwiek zachorowała, cokolwiek by się ze mną stało, ja po prostu zostaję bez środków do życia.
Jeśli pracowałaś jako kosmetolog i miałaś właśnie wyzwanie z tym, że ciągle byłaś w pracy, miałaś czasu dla dzieci, to co chciałaś zmienić? Jakie znalazłaś rozwiązanie?
Przede wszystkim bardzo zależało mi na tym, żeby ograniczyć ilość godzin, jakie spędzałam w pracy w gabinecie. Zdarzało się, że pracowałam po 6 dni w tygodniu, nawet czasami w niedzielę. Przyjeżdżałam do pracy dla klientek z zagranicy, gdzieś tam spoza mojego miasta, przyjeżdżających dosłownie na jeden dzień. Marzyłam o tym, żeby skrócić ten czas chociaż o połowę i już tutaj powiem nieskromnie, że już mi się to udało.
Tak.
<laughs> Marzyłam o tym, żeby ten czas móc zdecydowanie więcej przeznaczać na spędzanie go z rodziną, z dziećmi, na wyjazdy, ale ta wolność czasowa no, wiąże się bezpośrednio z wolnością finansową. No bez finansów, no niestety nie możemy sobie pozwolić na częstsze wyjazdy, nawet na ten czas właśnie z dziećmi, na to, żeby gdzieś pójść, nie wiem, basen, kino, cokolwiek, no jednak to wszystko kosztuje. I to były dwa moje główne marzenia, żeby znaleźć więcej czasu dla rodziny i żeby mieć finanse na to, żeby ten czas wspólnie spędzać.
I w taki sposób trafiłaś właśnie na biznes sieciowy, żeby te marzenia zrealizować.
Tak, dokładnie, właśnie tak.
Kiedy trafiłaś już na biznes sieciowy, to co Ci się w nim najbardziej spodobało?
No w pierwszej kolejności bardzo mi się spodobała samodzielność. Jestem osobą zawsze we wszystkich moich działaniach, biznesach bardzo niezależna i spodobało mi się to, że mogę pracować wszędzie tam w zasadzie, gdzie mam Wi-Fi, czyli z każdego miejsca na świecie, wtedy kiedy chcę, wtedy kiedy sobie tą pracę zaplanuję. To była pierwsza z rzeczy. Druga to na pewno to, że niskie koszty w ogóle wejścia i prowadzenie właściwie bezkosztowe tego biznesu, ponieważ ja nie muszę tak jak w biznesie tradycyjnym, nie muszę mieć lokalu, nie muszę się zatowarowywać w towar za grube pieniądze, nie mam tutaj opłat takich codziennych jak w tradycyjnym biznesie typu ZUS, typu podatki, czyli nie muszę mieć działalności gospodarczej założonej, żeby ten biznes prowadzić.
Mhm.
No i dla mnie to są fantastyczne rozwiązania, bo to mi daje poczucie wolności.
Dokładnie tak, bo właśnie dzięki biznesowi sieciowemu nie musimy mieć działalności gospodarczej, dzięki czemu też nie mamy większych kosztów. Co za tym idzie, zarabiamy tutaj większe zyski dzięki temu, inwestując praktycznie nic, bo wystarczy zakupić produkt na własne potrzeby. A powiedz mi, bo wiele osób, kiedy rozpoczyna działanie w tej branży, ma zazwyczaj jakieś obiekcje. Czy ty również miałaś jakieś obiekcje, kiedy zaczynałaś?
Tak, miałam mnóstwo obiekcji. Przede wszystkim bardzo mocno zależało mi na takich działaniach, żebym mogła pracować online. Ze względu na gabinet i ze względu na rodzinę nie mogłam sobie pozwolić na taki biznes sieciowy, ale w moim pojęciu takim trochę tradycyjnym, czyli chodzenie na jakieś pokazy z produktem, warsztaty, spotkania. Bardzo mi zależało na działaniach online.
Następną obiekcją było to, czy będę miała w ogóle opiekę, czy ktoś mnie tego nauczy, ponieważ nie umiałam pracować online. Gdybym umiała, już robiłabym to dawno. <laughs> No i kolejna obiekcja, czy będę miała jakiś system pracy i jakiś zestaw szkoleń, coś dzięki czemu faktycznie będę mogła cały czas być na energii, uczyć się cały czas i rozwijać.
Czyli bardzo ważne dla Ciebie było to, żeby właśnie dostać wsparcie, które otrzymałaś i z tego co wiem, wsparcie, które Ty dzisiaj dajesz swoim partnerom biznesowym, bo niedługo już niebawem nowi Twoi partnerzy biznesowi wyjeżdżają na ulicę też nowymi samochodami.
Tak. Tak, no dokładnie. Jest to praca, której trzeba się nauczyć, ale samemu człowiek tego nie wymyśli. Nie o to chodzi, żeby wyważać drzwi, które już ktoś otworzył i ważne, żeby trafić na praktyka, na osobę, która jest w stanie tego nauczyć.
Dokładnie tak. Wiedząc, że faktycznie takie były Twoje obawy, na pewno Ci nie było na początku łatwo. Powiedz mi w takim razie, jak sobie poradziłaś z tymi obiekcjami?
No, w pierwszej kolejności przyłączyłam się do zespołu, do fantastycznego zespołu ludzi, do Twojego zespołu, Konrad.
Tak. <laughs>
<laughs> Ludzi, którzy wspierają się ogromnie nawzajem, ale nie poznałabym tego wszystkiego, gdyby nie wdrożenie i nie system pracy, którego mnie od samego początku uczyłeś, więc dostałam to, na czym mi najbardziej zależało, dostałam opiekę. Tu cały czas rozmawiamy o pracy, ale myślę, że no, znamy się w biznesie sieciowym 11 miesięcy już teraz, więc fantastyczne jest też to, że zyskałam wspaniałego przyjaciela, człowieka, do którego jak mam jakieś wyzwanie, jakiś problem, albo ktoś mnie po prostu zdenerwuje, to mogę zadzwonić i tym dosłownie jednym zdaniem potrafisz mnie rozbroić i jest wszystko fantastycznie. <laughs> Fantastyczne jest też to, że dostałam system szkoleń, taki regularny, bieżący, nie jedno szkolenie na jakiś czas, organizowane gdzieś tam z wielką fetą, tylko faktyczne, codzienne wsparcie 5 dni w tygodniu, o określonych godzinach, krok po kroku systemu pracy, którego na początku ja się uczyłam bardzo szczegółowo, a teraz uczę swój zespół.
Dokładnie tak i wiem, że osoby w Twoim zespole mają fantastyczne rezultaty i tu widzimy taką rzecz, że osoby, które idą systemem pracy krok po kroku według naszej instrukcji, osiągają konkretne rezultaty bardzo szybko.
Tak.
Osoby, które robią go po swojemu mają te rezultaty po prostu wolniejsze, tak?
Tak, zdecydowanie tak i faktycznie ta opieka, czyli to takie wdrażanie i uczenie od samego początku daje fantastyczne efekty.
Dzięki wielkie za Twoje zaufanie, bo współpraca z Tobą dla mnie to jest naprawdę czysta przyjemność. Powiedz mi w takim razie, ile osób liczy Twój zespół i jak długo zajmujesz się biznesem sieciowym?
W biznesie sieciowym jestem już prawie 12 miesięcy. W moim zespole jest już ponad pół tysiąca ludzi używających produktów i działających biznesowo i generujemy około 100 tysięcy obrotu miesięcznie dla firmy.
Wow, to naprawdę, słuchaj, duży wynik, tym bardziej, że byłaś wcześniej nowicjuszem i dopiero od 12 miesięcy budujesz ten biznes, także nie mogę się doczekać, co będzie tutaj za 5 lat.
No, <laughs> będzie się działo. Dzieją się już wielkie rzeczy, a jeszcze większe przed nami.
A przed jakim błędem chciałabyś ustrzec osoby nowe, które dopiero rozpoczynają swoją drogę w biznesie sieciowym?
No, przede wszystkim przed taką pracą bez planu. Kluczowe tu w biznesie sieciowym jest pracowanie z planem, z harmonogramem, systemem pracy ułożonym krok po kroku.
Nieomijanie żadnego z tych kroków. I faktycznie ja w pierwszym miesiącu, kiedy zaczęłam działać, miałam taką, to była taka akcja hura, po prostu poleciałam po całości, rejestrowałam wszystkie moje klientki, całą moją rodzinę. Natomiast to była taka praca na emocjach, no, na takim dużym, już nazwałabym to haju. Natomiast w drugim miesiącu zobaczyłam, że już coś tutaj zaczyna mi umykać, że już się to nie do końca sprawdza, nie wiedziałam, o co chodzi. No i od Ciebie wtedy się dowiedziałam, że faktycznie kluczowy jest ten system pracy krok po kroku. Od drugiego miesiąca, kiedy go wdrożyłam bardzo szczegółowo, widziałam od razu te efekty i nowe osoby przyłączające się do mnie od razu też tego systemu uczyłam. I tak robię do dzisiaj.
Dokładnie. Osoby działające systemem pracy dużo szybciej dostają rezultaty właśnie, a przede wszystkim mają stabilny biznes sieciowy.
Tak, i trzeba pamiętać o tym, że biznes sieciowy to jest praca jak każda inna. To jest praca, której trzeba się nauczyć, wykonywanie jej krok po kroku, w jaki sposób z człowiekiem się rozmawia, w jaki sposób pokazuje mu się okazję, którą ma się mu do zaproponowania, jakieś rozwiązania na jego wyzwania życiowe, finansowe, zdrowotne, rozwojowe, jakiekolwiek. I po prostu tego się trzeba nauczyć i najlepiej uczyć się od praktyków.
Czyli gdybym dzisiaj był nową osobą w biznesie sieciowym, która dopiero zaczyna, no to nie poszedłbym do osoby, która nigdy nie miała do czynienia z tym biznesem, tylko poszedłbym do praktyka, czyli ciebie i <laughs> dowiedział się od źródła, czym jest biznes sieciowy, jak tutaj zarobić, jakie tu są w ogóle możliwości, czy po prostu bym dał tą sobie szansę, żeby sobie dopytać i dowiedzieć się od ciebie tych informacji, które ja potrzebuję, co zrobić, żeby zacząć i z czym to się wszystko je.
Tak, dokładnie. Dokładnie. I taką radę też bym dała osobom przyglądającym się, szukającym jakichś rozwiązań dla siebie finansowych, jeśli chodzi o biznes sieciowy. Przyjrzyj się po prostu osobie, która działa w praktyce, która ma rezultaty, która ma efekty i te efekty są widoczne.
Powiem Ci, Maria, że jestem pod ogromnym wrażeniem tego w ogóle, co się tutaj dzieje, bo zbudować biznes pół tysiąca ludzi w 11 miesięcy, ogarniając do tego dodatkowo jeszcze biznes tradycyjny, salon beauty i bycia kosmetologiem, dwójkę dzieci, jeszcze męża do tego wszystkiego, <laughs> naprawdę ogromny szacunek, co zbudowałaś. No i siedzimy w tym pięknym, pachnącym Mercedesie C-klasa o wartości ponad 200 tysięcy złotych, czego Ci ogromnie gratuluję, bo wiem, że to było takie Twoje marzenie od samego początku, żeby go dostać.
Tak, taki był plan.
Tak, dzisiaj jest ten dzień i nie mogę się doczekać, aż wyjedziesz nim na ulicę.
<laughs> Dzięki serdeczne. Przeogromnie się cieszę, bardzo się cieszę, że ten cel i ten plan pierwszy został zrealizowany i idziemy dalej.
Tak, dokładnie.
Idziemy po więcej.
Lecimy gotowi na więcej.
<laughs> Gotowi na więcej, dokładnie.